Cześć, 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 witajcie wszyscy bardzo serdecznie tutaj e, z tej strony Casey. E, oczywiście mm, gramy dzisiaj w nowy horror. E, poprawię sobie kamerę, przepraszam bardzo, bo nie wiem, czy mnie widać, cholera jasna. Tak ciężko ją ustawić. A, nie mam zbytnio gdzie, dobra, a nie włączę internetowej, bo jest mega brzydka jakość. Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że mnie słychać. Okej. Okay. Gra nazywa się Baby Blues. I sobie w nią właśnie pogramy. Sterujemy w niej e, takim małym bobo. <laughs> Mały bobo. No i zobacz, musimy zbierać e, chyba osiem pluszaków musimy zebrać. No, no zobaczymy, ile radę dam e, tym razem zebrać. Grałem to już kiedyś dos- przez parę minut i nie przeszedłem, więc nie wiem, nie wiem. Spróbuję teraz. <clears throat> Niech mi się załaduje. Teraz tą kamerą. Oh. Nie wiem, jak mam ją, cholera, ułożyć. No, muszę sobie kupić jakiś statyw. Nieważne. Dobra, ładuj się, ładuj. I lecimy. Zobaczymy, czy przy okazji, czy gierka jest straszna. Haha. Niestety gram.
Hush-a-bye, baby, on the treetop. When the wind blows, the cradle will rock. When the bough breaks, the cradle will fall. And down upon baby, cradle will rock.
Mhm. No, <laughs> bardzo fajna, sympatyczna kołysanka, no nie powiem. O, dobra. Mm, tak to wygląda. Możemy biegać? Nie możemy biegać. What the fuck? Nienawidzę te, takich dźwięków bez kitu. Możemy a, przesunąć to? Nie. O, możemy. I rzucić? Okej, super. Mm, jest tu coś może? Nie ma nic. Dobra. Znajdź osiem misiów pluszaków. Idziemy sobie na korytarz.
What the f... What the fuck is this? Miałem grać w to w nocy, ale niestety dzisiaj będę wychodził za niedługo, więc niestety jest widno i muszę grać właśnie w, w światło dzienne. Ale wy możecie sobie grać w nocy i polecam, bo o, klimat jest. What the fuck, drzwi się zamknęły. Idziemy najpierw tu. Może dostanę zawału. <laughs> Cicho. A to what the fuck? No super. Do czego służy klawisz F? Do tego, żeby on... <laughs> Dobre. Ale nie wiem, po co to jest. Ale dobra, lecimy dalej. Nieważne. Ale tam kurwa ciemno. Wchodzimy do łazienki. Idziemy do kibla. What the fuck? Jakiś klucz tu leży. Weźmiemy klucz. Klucz do pokoju mamy. Weź. Halo, co tu jest w tym kiblu? Nie możemy zobaczyć? Szkoda. Hmm. Dobra, a gdzie jest pokój mamy? I gdzie jest jakiś misiu? Muszę tak blisko tego mikrofonu siedzieć, bo to jest Co to jest? Behringer C jeden U. Stary dosyć mikrofon, bardzo tani i... Yy, no niestety na razie lepszego nie będę miał. Może tuż, tuż, niebawem, kiedyś tam. Ale jest bardzo cichy i muszę się przybliżać, blisko być niego, żeby on, no, bla bla bla. Yy, gdzie jest sypialnia mamy, ludzie? Pójdę tędy znowu, bo tam też był jakiś coś. Nienawidzę grać sam w horrory bez kitu. What the f... <laughs> Dobre, dobre. No ale nie ogarniam tego, co to jest? Czemu nie ma żadnej latarki? To <laughs> niemowlak z latarką? Fajnie by było. Co to jest sypialnia mamy? Aha, no. But. Jest jakiś miś? Się te drzwi same zamykają. Halo, ja chcę misia. Mamo, gdzie jest miś? Mamo, gdzie jest mama? Nic, kurwa, nie widzę. Nie ma tu miśka, to po co ja tu wlazłem? O! Cicho, leży coś. Co to leży? Co to było? Ktoś pukał do drzwi. Zresztą te buczenie, masakra. E, no to nie jest miś, nie ma tu misia. Idziemy stąd. Chociaż nie wiem, bo tam chyba ktoś za drzwiami stoi. Dobra, raz grozi śmierć. Grozi śmierć, grozi śmierć. Nie wiem, jak to się wymówi. O! No fajnie, fajnie. Samo się przemieściło. Spierdzielaj. Masakra. Szkoda, że nie możemy szybciej chodzić. No, ale ciul.
Dobra, idziemy w tamtą ciemnicę, cholera jasna. Nie chcę, ale muszę. Ej, what? No. Myślałem, że mi się ścięła gierka. No, bo mój komp to normalnie jest zajebista wyczynówka, no nie? Najlepiej w takich grach nie oglądać się za siebie, bo nieraz może coś wyskoczyć. Taki motyw był w Slenderze bodajże, nie? Odwracamy się, a za nami Slender. Haha. Uuu, to tylko burza, tylko błysko się. Tra-la-la, kurwa. No co mi się tak nie, ty, bez kitu. Tam kurwa coś stało. Ej, faktycznie ja tam coś widziałem. Bez jaj. Mogę tu wejść? A co tu jest? Media room, a, pokój zabaw, dobra. To, bo, ale dużo zabaw, jeden konik. What the fuck? What the fuck? Zajebiście. Dziecko chcą zabić. Co ich pojebało? O, jest miś! Weź miś. A, G. <laughs> Ten dźwięk już gdzieś słyszałem, on jest y, popularny, jeśli chodzi. What the fuck, co to tam było? Tam ktoś kurwa stoi, ty chyba, ty. Pa! Co to jest? Widzieliście? No, no to ktoś tam wygląda za, za, za ściany. O. I? Co to kurwa? Ej, ja nie chcę tam iść chyba. Znikło. Ej, bez kitu ja już się sram, nie? I chyba nie dokończę tej gry, bo nawet w biały dzień się boję sam grać. Cholera. O. Trochę mam słabe nerwy. Nie lubię czegoś takiego, że niby wiem, że zaraz coś wyskoczy, ale nie wiem w, dokładnie w którym momencie wyskoczy, a jak wyskoczy, to wiem, że się na pewno przestraszę.
Nie, po prostu mam sposób teraz, nie będę o tym myślał. Ha, idziemy, idziemy. O, chyba mamy kolejnego misia. Ktoś tam szedł. Płaczę. Nie mamy klucza, fuck. Lecę. Nienawidzę tej gry, no nie? Kto to kurwa wymyślił? Tak straszyć, tak straszyć niemowlaka jakiegoś? Znaczy bobasa? Czy coś? To jest chore. Chore. A, co to? Jezus Maria! To tylko karton. <laughs> Fajnie. What? Jakiś wykres. Ej, tam jest jakiś cień. What? <laughs> Tam było tandetne trochę. Ale okej. Okay. We are near. Aha. Słuchajcie ludziska, bo... O, nie, spróbuję jeszcze. Tak łatwo mnie nie wystraszą. A, już się wystraszyłem. E, czekaj, to muszę chyba... Nie ma tu gdzieś jakiegoś klucza może, czy coś? Drzwi obok? Tam to jest. No, dokładnie mamy klucz. Klucz do pralni. To idziemy do pralni. Ciekawe, co nas tam spotka. Haha. Gdzieś z piętnaście minut chyba już nagrywam. Więc i tak zaraz muszę skończyć. Gdzieś nie? Czy nie? Wow! Oh fuck!
Dobre. Dobre. Na serio. To im się udało. Wie, myślałem, tak myślałem, że coś wyskoczy, nie? Bez kitu, zawsze tak jest. Aha. Nie gaście mi świateł. Nienawidzę tego dźwięku! Jakby coś srało. Yeah. Wchodzimy do pralni i co? Coś tutaj jest? Klucz do kuchni. A może miś? Jest też miś. Jak znalazł się tu wózek szpitalny? What the fuck? Nawet nie chcę tu przebywać, idziemy dalej. Mamo, gdzie jesteś? Nawet się nie, nie rozglądam, nie? Bo nie chcę czegoś zobaczyć, co może bym zobaczył niechcący. Dobra. Teraz idziemy tam. Czy jesteśmy bezpieczni? No to jest pytanie. Eh, to tylko burza. Wiedziałem, że wyskoczy. Tylko się trochę wzdrygłem. Więc luz. Co tu mamy? To jest kuchnia chyba, nie? Tak. Ale... What the fuck? Zapalcie światło, nie? Bez kitu, bo nic nie widzę.
O, dziękuję bardzo. Teraz tylko co ja mam tu znaleźć? Chyba misia, nie? Znajdziemy misia i... Osiem misiów czy sześć misiów? Cholera wie. Nie podobał mi się ten dźwięk. Mamy miś. Bierz go, bierz go, bierz go. Teddy bear. Teddy bear. Pięć na ile? Nie zauważyłem, no cholera jasna. Dobra, pięć misiów, idziemy dalej. Nie wiem, co to było. Jakiś zajączek? Przerażający. Ciekawe, jak otworzę drzwi, to będzie się za nimi znajdował. Ho. Nie ma. Gdzie teraz mamy się skierować, żeby znaleźć resztę misiów? Nie wiem. What the... What the fuck? Co to jest? Nie podoba mi się to. What the fuck? No co to jest, ty? Jakiś kozioł czy co? Uciekamy od niego. Musimy od niego uciekać, no. Nigdzie go nie widzę teraz. Spierdzielamy. Zamknij ryj.
Nie widzę, żeby za mną szedł, ale słyszę. Muszę się skitrać. Gdzie on jest? Nie ma go. Hmm. Hello, ale jeszcze muszę znaleźć miśki. Gdzie mogą być miśki? Kiedy koniec? Mam już dość tej gry. Ta dalej tu stoi. Ta, na w sypialni mamy nadal pusto. A w ogóle to mama, a gdzie tata? Nie ogarniam. I w ogóle co to było, ty? To jest jakiś szatan. E, no i co mam zrobić? Gdzie mam iść? Może do tych drzwi, które on wywalił, a poszedł gdzieś dalej, to wtedy ja chyba mogę się y, teraz y, zakraść do nich chyba, no nie? Spróbujemy. Zaraz mi coś znowu wyskoczy i dostanę zawału. Perfidnie. Idę nie patrząc. Mm. Co to za ślady na, na tych ścianach? Jakieś krwawe stopy. Że Spider-Man latał po ścianach. Biegał. O. Kurwa, jak tam ciemno, nie lubię.
Wszystkie drzwi nagle się poroztwierały. Hmm? A, a nie, byłem tam. A! Ten wózek chyba znowu się przemieścił. Au. Ach, coś mnie napierdziela. Mm, mm, mm. Możemy tam jakoś wyjść z tego? Nie możemy, nic tu nie ma. Cóż. Jestem teraz w, w ślepym punkcie. Nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, gdzie mam szukać miśka. Także robię sobie przerwę. Może dokończę ją kolejnym razem. Jak już dowiem się mniej więcej, gdzie szukać miśka, to wtedy yy, dogram ten kawałek. Dobra, także ja dziękuję za to, że byliście ze mną w trakcie grania w Baby Blues, <coughs> niezależnej gry horror, która, no, zwłaszcza w nocy zapewne będzie potrafiła was przestraszyć. Zjeży wam włosa na głowie w kilku momentach. Także na pewno jest lepsza od Slendera. Pomimo tego, że nie ogarniam w ogóle, o co w niej chodzi. Ale w sumie w Slenderze też nie wiadomo było, o co chodzi chyba, prawda? No chyba, że w The Arrival. <laughs> Okej, dobra, moi drodzy. Do następnego, trzymajcie się, cześć!